Cześć! W dzisiejszym filmie pomówimy o podkładkach. Na początku chcę wspomnieć, że dobór podkładki jest procesem długotrwałym i raczej oparty na zasadzie prób i błędów. Wiele polecanych podkładek może na naszego konia się nie sprawdzić, dlatego czasem już za pierwszym razem trafimy na tą idealną, a czasami trafimy na nią dopiero po kilku razach. Najważniejsze jest to, że każda podkładka wpływa na dopasowanie siodła. Jeśli więc mamy idealnie dopasowane siodło, to podkładka może sprawić, że będzie ono zbyt wąskie. W takim przypadku lepiej jeździć bez podkładki niż zakładać na siłę podkładkę. Choć jeśli siodło jest zbyt szerokie, podkładka może to naprawić. Oprócz standardowych podkładek istnieją również podkładki korekcyjne i są różne rodzaje korekcji, np. podnoszenie przodu albo tyłu. Wiele firm oferuje podkładki w wersji slim, dzięki czemu możemy właśnie dopasować je do siodła, które jest lepiej dopasowane do konia. W przypadku jeśli chcemy uzyskać po prostu lepszą amortyzację. Się na rodzajach podkładek oraz ich funkcjach. Z góry chciałabym zaznaczyć, że prezentowane podkładki są używane i niestety wyglądają jak wyglądają, jednak głównie chodzi mi właśnie o zaprezentowanie tego, jak mniej więcej ten rodzaj podkładki wygląda. Wyróżniamy trzy rodzaje podkładek. Podkładki żelowe, podkładki z futrem oraz podkładki, że tak powiem, materiałowe. I to są takie podstawowe rodzaje podkładek. Podkładka żelowa czy gąbkowa nie ma zastosowania medycznego. Jest głównie amortyzatorem niezbyt mocnym, czyli nie amortyzuje wstrząsów bardzo mocno, jednak jej zaletą jest to, że jest cienka, przez co w bardzo niewielki sposób wpływa właśnie na dopasowanie siodła. Najbardziej wpływają na to podkładki futerkowe lub podkładki materiałowe, czyli ta cała reszta, która się nie zalicza do poprzednich grup. Podkładki z futrem mają zastosowanie medyczne. Pamiętajmy, że futro nie amortyzuje, a tylko podkładki wypełnienie. Na rynku podkładki z futrem istnieją z wypełnieniami bądź bez wypełnień. Takie, które zawierają tylko jakiś materiał plus to futerko oraz takie, które w środku mają jeszcze dodatkowe wypełnienie, które jeszcze bardziej zwiększa amortyzację. Ważne jest to, że gdy naciskamy podkładkę, będzie trudno złączyć ze sobą palce. Nie chodzi tutaj konkretnie o grubość podkładki, a raczej o ten środek, o jej amortyzację, o jej ubicie w środku. Jeśli palce będzie można łatwo złączyć, będziemy je bardzo dobrze czuć, oznacza to, że podkładka może mieć mniejszą albo bardzo małą amortyzację. Jeśli zaś palce są trudno wyczuwalne, oznacza to, że amortyzacja jest pełna i dobra. Pamiętajmy, że sztuczne futro w podkładce raczej nie ma jakiegoś szerszego zastosowania, raczej jest ono wbudowane dla wyglądu, dla względów estetycznych. Do podkładek materiałowych zaliczam wszelkie te, które są oparte na zasadzie wypełnienia memory oraz takie, które po prostu nie mają podszycia futerkowego i nie mają tego futra pod spodem. I są to na przykład windereny, Torpole albo Eqsty. Oczywiście Torpol również produkuje podkładki futerkowe. W mojej stajni jednak na przykład znajdują się materiałowe, gdzie w środku jest wypełnienie. I są to wypełnienia różne. Pianki memory, jakieś inne specjalistyczne pianki, tego jest masa. Wielu producentów używa jakichś oddzielnych rozwiązań. Często spotykamy również podkładki magnetyczne, które wysyłają fale magnetyczne, które mają działanie zdrowotne dla konia. Na podkładkach nie warto oszczędzać. Najczęściej tanie podkładki są zbudowane ze słabych materiałów, nie mają w środku żadnego materiału amortyzującego, w dodatku są słabe jakościowo, to również ubijają się, robią się takimi naleśniczkami, które już w ogóle w żadnym stopniu nie spełniają swojej funkcji. Jest to na takiej samej zasadzie, jakbyście położyli na konia drugi czaprak. Pamiętajmy, że ważne jest to, żeby nad kłębem w podkładce pozostał taki mały tunel, który wpłynie właśnie na to, że nie będzie zbędnego nacisku na kręgosłup. Gdy dopasowujemy siodło, to ważny jest ten tunel, a podkładką możemy go bardzo łatwo zablokować, przez co siodło nie będzie spełniało swoich funkcji i będzie każdorazowo naciskało na kręgosłup konia. No i chyba w temacie podkładek to by było na tyle. Mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłam temat właśnie rodzajów podkładek, tego jakie występują i czego należy się wystrzegać. Serdecznie zapraszam na Facebooka, Instagrama, bloga oraz grupę Equesta, gdzie znajdziecie wszystkie materiały na temat nowinek i nie tylko. I w sumie to by było na tyle. Do zobaczenia!